Hejka, tutorial na przyszycie grzywy dla hobbyhorse'a. Mamy włóczkę i hobbyhorse'a. I jeszcze taka igła z dużym właśnie tym oczkiem. Ja użyłam takiej plastikowej, grubej, więc zaczynamy. No i teraz sobie nawlekamy ten sznurek na tą igłę i zawiązujemy. Teraz wbijamy tutaj, gdzie ma się zacząć grzywa. U mnie będzie to tak. I tak jakbyśmy szyli. Wbijamy tą w ten sposób tą igłę i przyciągamy. I zawiązujemy sobie tutaj tak guzełka. No i to sobie na razie zostawiamy. Przechodzimy do końca grzywy. U mnie to będzie gdzieś tutaj. I tak samo na wyłaź. Dobra. Teraz tego nie ucinamy, tylko możecie sobie tak wbić, żeby to było w miarę napięte, a nie bardzo. Teraz bierzemy sobie jakąś książkę albo jakiś kartonik, no duży, po jakich w sumie chcemy grzywy, żeby mieć. I owijamy go tak włóczką, ja wam pokażę jak. O tak. <clears throat> I teraz przecinamy sobie w ten sposób. Teraz wracamy do hobbyhorse'a i wybieramy sobie ile chcemy. Ja sobie wezmę chyba po 4 takie pasemka i wkładamy i przez tą pętelkę wciągamy cały sznurek. Potem to sobie tak o i dajemy tutaj na początek. <clears throat> No i mamy kawałek grzyby. Teraz sobie tutaj wbijamy tą igłę i robimy coś, taką pętelkę i przekładamy tą igłę przez nitkę. Coś w tym stylu. No i teraz właśnie to sobie zaplątujemy, żeby to było troszeczkę mocniej. Na razie tak, żeby tak luźno sobie lata. Ale tym zajmiemy się za chwilkę.